These plants here are perfect.
Te rośliny są idealne.
Okay, this one's the biggest.
Ta jest największa.
Right, let's get these. That's enough for what I need to do.
Tyle wystarczy na moje potrzeby.
These have got incredible little fibers inside, which is super strong, super flexible.
W środku są małe, mocne i elastyczne włókna.
And all I've got to do is take this green pithy part off and I've got string.
Muszę tylko pozbyć się tej zielonej powłoki.
Smashing this to separate the
Zgniatam liście, by oddzielić miąższ od włóknistych nitek w środku.
green from the white fibrous strands in the middle. Already you can see all these fibers.
To właśnie one.
It's amazing, isn't it?
Gdy już oddzielę włókna, zaplotę je i zrobię z nich wytrzymały sznurek. Przyda mi się do pułapek i łuku.
Twist it, twist it, twist it.
Skręcam, ściskam i przekręcam.
Right, pinch with the left hand, over, pinch with the right hand.
Potem to samo prawą.
The San Bushmen don't have any hairs on their legs, and they have this incredibly quick method of making cordage just by rolling it up their leg.
Buszmeni nie mają na nogach włosów, więc mogą bardzo szybko robić sznurki, skręcając włókna na nogach. Niestety Stafford to włochaty potwór.
Unfortunately, Stafford here is a bit of a hairy monster, a bit of a hairy beast.
Ale idzie mi całkiem szybko.
And so that method, but you can see it comes quite quickly.
Teraz wystarczy, że zrobię węzeł,
So all I do to make the trap is make a little clove hitch, put it onto one bit of wood like that, tie a little toggle onto the other end, and now I have the makings of a peyote deadfall trap.
zacisnę go na patyku, na drugim końcu przywiążę kijek i pułapka pajutów jest prawie gotowa.
Even if you don't have a knife, you can make quite sharp tips just by abrading, and that's literally by rubbing it on a rock.
Brak noża to nie problem. Dostatecznie ostre czubki można uzyskać przez ścieranie. Zbuduję klasyczną pułapkę ze spadającym ciężarem.
And that.
Potrzebuję ciężkiego, płaskiego kamienia i kilku patyków. Na podpórkę, dźwignię i zawleczkę. Gdy zwierzę zbliży się do przynęty, potyka się o spust i gotowe. Obiad.
Okay, this one completes the trap.
Tak wygląda gotowa pułapka.
Okay, this area around here looks great, doesn't it?
To miejsce wygląda obiecująco.
You can set some traps at the base.
Mogę zastawić pułapki u podstawy skały.
Okay, so this is where they're living.
Tutaj mieszkają.
By deduction, this is where they're coming out.
Wygląda więc na to, że stąd wychodzą.
Okay, the theory of the trap I'm going to set is it's not a baited trap, because the only bait I've got is shepherd berries, and I'm pretty sure hyrax are grass eaters, so I don't think they'll go for those.
Nie użyję przynęty, bo mam tylko jagody, a góralki jedzą trawę. Raczej się na nie nie skuszą.
It's more like a trail trap.
Rozstawię pułapki na ich szlaku. Zagrodzę im wyjście, by nie mogły rozejść się na boki.
Essentially, I will corral them into an area, I'll blockade off either side, and the only way that they'll be able to go in and out of there Is through the trap.
Jedyna droga będzie prowadzić przez pułapki.
Okay, two traps set.
Dwie pułapki zastawione. Dosłownie słyszę, jak burczy mi w brzuchu. Zwiększę swoje szanse, zastawiając więcej pułapek.
I'm in survival mode now,
Jestem w trybie przetrwania.
burning my muscle and my fat in order to produce carbohydrate.
Spalam mięśnie i tłuszcz, by wyprodukować węglowodany.
Fingers crossed, tomorrow morning I can have some meat for breakfast.
Mam nadzieję, że jutro na śniadanie w końcu zjem mięso.
That would be nice.
Tego sobie życzę.
As much as I never want to get out of my cave, it is such a nice time of morning.
Nie lubię opuszczać jaskini, ale o tej porze jest przyjemnie.
It's the only time when it's cool.
Tylko teraz jest chłodno.
The sun won't come up for another 20 minutes, I don't think.
Słońce wyjdzie za jakieś 20 minut.
<sighs> Such a nice temperature.
Cudowna temperatura.
Needless to say, a functioning trap would work well for me.
Mam nadzieję, że znajdę coś w pułapce.
Hang on. It's gone off, it's gone off, it's gone off.
Coś się złapało.
<laughs> Oh my goodness. Oh my goodness. <laughs> Look at that.
Spójrzcie na niego.
That is a meaty beast.
Mięsista bestia.
A meaty feast, I should say.
Pożywna bestia.
<laughs> If you didn't know what a hyrax looked like, this is that.
Powinienem wracać. Możliwe, że leży tu od wieczora.
And I should get it back because potentially that might have been caught last night.
Jeśli tak, spędził kilka godzin w temperaturze otoczenia.
And if that was last night, then that's been sitting for quite a few hours at ambient temperature.
Idealnie nadaje się do ugotowania.
So it should be perfect for cooking. <laughs> Breakfast!
Śniadanie.
I think the hide might be useful for me.
Skóra może mi się przydać, więc najpierw ją zdejmę.
So I've decided to skin it first. A lot of meat.
Ma całkiem sporo mięsa.
The carcass there. The organ meat will spoil first, but it's also got the most nutrients in it, so I'm just going to make myself a little kebab.
Podroby psują się najpierw, ale zawierają najwięcej składników odżywczych. Zrobię mały kebab.
1, 2, 3, 4. Ow! 180 degrees Celsius.
180 stopni.
Perfect.
Idealnie.
That's liver, kidney, heart, all the goodies.
Wątroba, nerka, serce. Same najlepsze rzeczy.
I know how incredibly, oh my God, nutritious the organ meats are.
Podroby są wyjątkowo pożywne. Jestem wielkim fanem nerek i wątroby.
I'm a massive kidney fan, more a liver fan.
Look at that beautiful chunk of liver.
Ta wygląda pięknie. Idealnie się złożyło. Nie jadłem białka od 3 dni. Byłem na skraju wyczerpania.
All of that nutrients is coming in.
Czuję, jak odzyskuję energię.
Ah, oh, look at that bad boy. It's been on for about an hour.
Piekł się z godzinę.
And yes, it's the moment of truth.
Chwila prawdy.
Ah, oh, that's good. That's well cooked.
Dobry. I przyzwoicie wypieczony.
Ha ha ha. My legs are good.
Nogi też są smaczne.
It's all about hunger, isn't it? If you're hungry, you're appreciative.
Głód wiele zmienia.
And if you're appreciative, the food tastes amazing.
Gdy jesteś głodny, przestajesz wybrzydzać. Wtedy wszystko lepiej smakuje.